Panie trenerze, trzecie zwycięstwo z rzędu. Z pewnością jest pan zadowolony z meczu. Proszę o komentarz.
No tak, no muszę być zadowolony, bo kiedy bych nie miał być zadowolony, jak mamy 3 punkty. I gdyż powtarzam cały czas, uważam, że mecz z naszą przewagą, ale niestety jedna bramka to jest za mało. Później malutki błąd, wyrównanie, a znowu się martwimy o wynik, a tak dalej, tak dalej. Ja uważam, że ze stylu naszej gry, z ilości strzelów, a po prostu z tego pressingu powinniśmy ten mecz rozstrzygnąć wiele, wiele wcześniej, to znaczy już w pierwszej tercji, w drugiej, a nie czeka tam na ostatnich 5 minut. Ale i tak to cieszy, bo przed tym nam punkty uciekali, teraz je mamy, także nie narzekam, bardzo się cieszę, dziękuję zawodnikom, dziękuję kibicom, no a przygotowujemy się do następnego meczu w Gdańsku.
No właśnie, następny mecz w Gdańsku, kolejna daleka podróż i mecz za 6 punktów.
No tak, jeżeli tam myślimy o wyższych pozycjach, no to musimy ten mecz wygrać.
Pytaliśmy kapitana, teraz zapytamy pana, z kim by pan chciał zagrać w playoffach w pierwszej rundzie?
Ja nie myślę, to jest za daleko, to jest 8 meczy, albo 7 teraz, nie wiem dokładnie. A naprawdę nie myślę, myślę na ten pierwszy mecz teraz, co gramy w Gdańsku, a co będzie, to będzie, na to wpływu nie mamy.
Jakie teraz plany na najbliższe dni przed podróżą?
No nic, trening, trening, trening. Jutro rano spotkamy się, potrenujemy, zregenerujemy. W czwartek tak samo, no a w piątek nas czeka mecz, tak jak było powiedziane, za 6 punktów, a jeżeli chcemy skoczyć wyżej, to powinniśmy ten mecz wygrać.
Kolejne spotkanie przy Siedleckiego już w kolejny wtorek i zapewne zaprasza pan kibiców.
Bardzo, bardzo zapraszam, przychodźcie, zdecydowanie lepiej się nam gra, jak więcej kibiców na trybunach, kibiców jest głośno, także bardzo zapraszam.